Ciekawi świata i głodni przełomowych odkryć, Ministerstwo Edukacji i Nauki wyróżniło 217 młodych naukowców, którzy posiadają bogaty dorobek publikacyjny, prowadzą innowacyjne badania i posiadają imponujące osiągnięcia naukowe na arenie międzynarodowej. W gronie stypendystów ministra znalazło się 5 badaczy z Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie. Listę otwiera dr Sylwia Judycka z Zakładu Biologii Gamet i Zarodka, która w swoich badaniach przygląda się bliżej samcom ryb.
Badania podstawowe dotyczą przede wszystkim poznania mechanizmów powstawania kryouszkodzeń w plemnikach ryb. Kryouszkodzenia są to takie uszkodzenia, które powstają w wyniku procesu kriokonserwacji. Natomiast kriokonserwacja jest to technika, dzięki której możemy przechowywać materiał genetyczny. W naszym przypadku są to plemniki.
Kolejna laureatka, dr Joanna Wiśniewska, pochyliła się nad tematem komórek macierzystych tkanki tłuszczowej świni i możliwości ich zastosowania w procesie gojenia ran.
Badania skierowane są na określenie, czy te komórki macierzyste tkanki tłuszczowej świni mogą stanowić narzędzie naprawcze usprawniające proces gojenia ran skórnych. Wiadomo, że gojenie bliznowe jest bardzo dużym problemem medycznym. Pomimo znacznego postępu w dziedzinie medycyny regeneracyjnej, jak dotąd nie zostały opracowane metody, które skutecznie radziłyby sobie z problemem niegojących się ran bądź też ran bliznowych. Dlatego bardzo duże nadzieje pokładane są w terapiach związanych z komórkami macierzystymi.
Badania dr Magdaleny Szymańskiej dotyczą mechanizmów zaangażowanych w regulację cyklu rujowego oraz rozpoznanie i utrzymanie ciąży u świń.
Problematyka badań podejmowanych tak ogólnie przeze mnie w ostatnim czasie to określenie roli prostacykliny i jej receptorów w regulacji cyklu rujowego, jak również w okresie wczesnej ciąży, oraz zbadanie wpływu różnych metod synchronizacji rui na funkcję ciałka żółtego, na funkcjonowanie błony śluzowej macicy, czy też przeżywalność zarodków.
Temat wczesnej ciąży u świń w swoich badaniach porusza również dr Piotr Kaczyński.
Te badania są ważne, ponieważ znajomość prawidłowych mechanizmów fizjologicznych, które uczestniczą w ustanowieniu i funkcjonowaniu układu rozrodczego podczas ciąży, pozwalają nam na identyfikację pewnych mechanizmów, które z kolei ograniczają tą rozrodczość. Więc żeby wiedzieć, co nie działa, musimy najpierw wiedzieć, co działa prawidłowo.
Ostatnią, piątą laureatką jest dr Joanna Jaworska, adiunkt w Zakładzie Biologii Gamet i Zarodka Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie, która bada czynniki immunologiczne, które mogą odgrywać kluczową rolę podczas tworzenia się łożyska oraz tolerancji matczynej na rozwijający się płód. W tym roku złożonych zostało 1897 wniosków stypendialnych. Laureaci konkursu będą otrzymywali stypendia ministra przez okres do 3 lat.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.